Witam Was, moi kochani, bardzo ciepło i serdecznie w grze Drive for Survival. Jest to gierka, która jest we wczesnym dostępie jeszcze. Jak widać, jest to oczywiście gra survivalowa, gdzie trzeba jeździć samochodem, strzelać do zombich. Mamy głód, pragnienie, czyli to, co bardzo lubimy. Słuchajcie, grę dostałem od deweloperów, więc bardzo dziękuję za kluczyk. W takim razie trzeba sprawdzić, co ta gierka sobą prezentuje, jak się przedstawia, czy jest fajna. Zaczynamy. Świat się zmienił. Miejsce, które nie były, nie dotknął jeszcze zamrażający klimat, zmieniły się przez globalną pandemię. No i coś tam. Słuchajcie, no i co teraz? Mamy tutaj jakichś ludzi, którzy są zamrożeni. My chyba się obudziliśmy, odmroziliśmy. Tak, to jest nasze miejsce. My tutaj widzę, ci stoją. My leżeliśmy, może jesteś ważniejsi jesteśmy. Dobra. Na razie spoko. Co teraz? Tutaj mam jakiś bandaż, biorę. A, bo jest mi zimno trochę chyba. Zobaczymy, mamy statystyki. Ej, co się stało? A to się drzwi otwierają. No dobra. Jak wygląda na zewnątrz? No jest zielono. Tutaj ktoś nie żyje. Możemy wziąć kartę. Pistolet? Ej. Weź. Naboje. Ja biorę oczywiście, że tak. Kompas. Woda. Ej, same rzeczy na przetrwanie. Zupa pomidorowa. Bardzo dobrze, lubię pomidorową. Wczoraj miałem obiad. No i unlock przez kartą. Pięknie. Dobra, czy coś jeszcze trzeba stąd zabrać? Chyba nie. Co to jest za włącz telewizor? How to open a locked storage. <laughs> Powiedzą mi, jak użyć. Dobra, czyli mogę sobie użyć wyłomu na Łomu albo siekiery, albo żeby otworzyć bagażnik. Pistoletem też można? Można pistoletem otworzyć bagażnik, super. Czym jeszcze? Nie wiadomo. Dobra, wyłączę ten telewizor. Co tu mamy? Sleeping bag. No same cuda. Ojeja. A nie, tutaj karty mamy różne. Nie biorę wszystko, no co? Dobra, taki ładny ekwipunek. Słuchajcie, mamy tak, w plecaku. Co to jest? Magazynek chyba, tak? Nie wiadomo. Tutaj woda 33. Dobra, tutaj mamy za bronię. To jest moja broń i magazynki. Nie mam jeszcze armora żadnego. No dobra, close. We want you. Don't forget to write a Steam review. Thank you. <laughs> Dzięki, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Aha, tutaj będziemy potrzebować kartę żółtą. Smell of gasoline. Tak, gaz i samochody są bardzo ważne dla przeżycia. Tak samo jak broń, jedzenie, woda i trzymanie się z daleka od mroźnego klimatu. Spróbuj przetrwać. No dobra. Okej. Go to nearby station. Dobra, idźmy do stacji, gdzie znajdziemy samochód i paliwo. To jest nasza misja teraz. Nie wiem, co to było, ale wziąłem. Jakiś patyk. Słuchajcie, wiem, że tutaj są zombiaki w tej grze, więc trzeba bardzo uważać. Metal hatchet. Pięknie. Mogę nie brać tego? Pistolet. A mogę nic nie mieć? Chyba nie. Mogę czapkę wziąć? Chyba nie. Mogę otworzyć? No niby można bagażniki otwierać, ale chyba nie w tym przypadku. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj jest bagażnik. Otwarty, nic nie ma. Tam jest stacja gasoline. Dobra, to... No już? Kurka.
No wiecie co? I kości zdobyłem, ale ile ja musiałem się nastrzelać? I muszę użyć połowy życia. Prawie całe życie mi straciłem. Skubańce. Ile amunicji musiałem zużyć na to? Co tu mamy? Pieniądze. Coś tam jeszcze i coś jeszcze. Biorę wszystko, trudno. Tylko żeby psy mnie jakieś zabiły, no. Prawie. Części samochodowe biorę. Co tutaj mamy? O, biorę wszystko. Czyżbym nie miał już miejsca? Nie, mam jeszcze miejsce. No ale gdzie te rzeczy się pojawiają? A tutaj mam... A, to są crafting moje rzeczy. Spoko. To są rzeczy, które zebrałem. Czy ja mam? Nie mam tego chyba limitu ekwipunku, tak mi się wydaje. Bardzo dobrze. Tutaj nie można otworzyć? Nie. Nie, było można. Nie wiem, ale biorę wszystko. No dobra, mamy... O, zombiaki. A więc tak. Znajdź jakiś samochód do jeżdżenia i dolej paliwo. Pewnie chodzi o ten samochód, który tam... Kamper? Czy ja mogę kamper? Nie, kamper nie jest do jeżdżenia. Te samochody. Który z tych samochodów? Musiał w sklepie popatrzeć, co mają ciekawego. Masz coś? Nic nie znalazłem. Głowę.
Dobra, oczyściliśmy. Oczyściliśmy stację benzynową z zombiaków. Świetnie. Jakieś śmieci. Woda. Backpack is full, czyli jednak. Jednak, aha, bo tutaj się... Co to jest? Dog food. Czy ja jestem głodny? Odrobinę. Pić mi się trochę chce. Co to jest w końcu? Sleeping bag, aha. Ja bym sobie musiał coś, sardynki zjeść albo coś. I mogę wziąć wodę. Okej. Campfire. Mogę zbudować bądź użyć tego campfire'a. Chcemy? Wood, matches. Nie mam wooda żadnego. W razie to olejmy. Tutaj nie mogę więcej. Mogę więcej wziąć gazoliny. Czy tak czasami ciężko nie chcę chwycić. Był moment, że mogłem zabrać. O, może teraz? Backpack is full. Dobra. Mnóstwo tej gazoliny jest tutaj. To się stakuje, chyba tak. Mogę położyć się spać. Gdzie jest moje zmęczenie? Aha, to jest tam stamina. No to jest dobrze. Tu mam co? Torbę. I mamy w niej co to jest? Wszystko to, co już wzięliśmy kiedyś, to możemy jeszcze raz wziąć. Bardzo dobrze. Czy mamy jakieś kasiory? Mamy, bo tam przedtem też wziąłem kasiorę. Dobrze jest. Tutaj jakieś pudełka, nie wiadomo. Stripes for the forest zone. Provided supply of daily resources of outpost fuel supply. Claim this resources place. How to build. Hold F to build. Aha, że mogę coś tutaj zbudować. Nie mam odpowiednich ilości rzeczy, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Mam jeszcze wodę, widzę. Backpack is full. Słuchajcie, no to się napijemy tutaj. Ej, co ty robisz?
Jeszcze raz. Wypij. Wypij. Dropuj to. Weź nową butelkę wody. Ekstra. Dobra, poszukajmy. Raw meat. Och, dobra. <clears throat> Tu mogę... Czy ten samochód chcemy? Czy jakiś inny? Niech jest niebieski, dobra. I co? On ma gaz niby. Czekaj, czekaj. Co to jest? Fresh water, a tu? Gaz. Tu mamy gazolinę. <clears throat> Czy ja mogę już prowadzić? Damage, it's not your car. It's not parked in your garage. Farm pickup. No dobra, to nie jest mój samochód. Ja wiem, ale co, no to co z tego, że to nie jest mój samochód, nie mogę go wziąć? No a ja mam znaleźć jakiś samochód, tak? Obojętnie jaki. Śmieci. Kibelek. Ammo. Bierzemy, bierzemy amunicję, bo to się nam przyda. Papier toaletowy mogę wziąć? Nie. Dobra. A tam, że nie mogę. Ja chcę ten niebieski wziąć i koniec. No dobra, niedaleko jest Old Watchtower, niedaleko jest wieża obserwacyjna, która mogłaby mi dobrze służyć, przysłużyć się. Więc trzeba by było pojechać do tej wieży obserwacyjnej. No to nie jest tak wcale niedaleko. Engine on off F, exit E, C, change camera. Dobra, i radio home, page up, down, radio volume, switch off insert home, ojej, a ile rzeczy. No okej. Czyli mapa. Czy ja mam mapę? Tu muszę jechać, tak?
Nie chcemy rady na razie włączać. Czekaj, czekaj, czekaj. Mapka. Tutaj w dół trzeba było jechać. Okej. W ogóle się noc zrobiła, nie? Ja chyba jadę najpierw się wyspać. Później sobie pojeździmy. Wracam. Ojejo. Wracam z powrotem do stacji benzynowej. Przejedziemy go. Dobra. Zajmiemy się jazdą innego dnia. Idziemy teraz do się wyspać. Jest mi zimno. Pytanie, czy ja chcę się ogrzać. Nie mogę, nie mam drewna. Backpack is full. Dobra, idziemy spać. Mam nadzieję, że nie zamarznę. I co? Trochę spałem tylko. Ale nie dużo. 8 godzin. A saving. Dobra, dzień pierwszy achievement. Przetrwaliśmy. Super. Jest mi dobrze. Jestem głodny. Więc musimy sobie papków szamać. To miamciu. Połowę życia dało. Co tutaj jeszcze mamy? Co to jest sleeping bag? Zupka chińska. Nie, pomidorówka. Dobra, jestem najedzony. Teraz woda. Okej. Pić napity. Super. Dobrze jest. Tego nie mogę odpalić. To jest pusta butelka. No dobra, no to ten już nie żyje. To teraz jedźmy. W końcu. Dobra. Muszę teraz jeszcze raz na mapce sprawdzić dokładnie, gdzie ja mam jechać. Rewers. Dobrze, powolutku jedziemy. Teraz tak, chyba tędy, nie? Tak mi się wydaje, czyli tutaj zaraz za stacją w dół.
Ale przyspieszył. Wiecie, teren jest duży, jak widzę. Spokojnie, na razie się nie będę nigdzie zatrzymywał. Jedziemy do wieży radiowej. Znaczy nie obserwacyjnej. To było chyba tu. Zaraz sprawdźmy. No chyba, nie wiem. Była jakaś taka droga leśna. Zobaczymy, czy to jest to. Wiecie, jest dużo, zobaczcie, mamy jakieś rzeki. To jest ta droga, tak. Tutaj mamy jakieś domki, mnóstwo terenów. Mnóstwo domków do zwiedzania. Więc jest gdzie żyć, tak, jest dużo miejsca dla nas wszystkich. Powolutku jadę, bo nie chcę się rozbić. Ale na pewno to jest... Aha, Watchtower, to jest wieża. Jesteśmy na miejscu chyba. Prawie, że. To jest ta wieża, tak. O! Ledwo co się tutaj samochód daje radę podjechać, ale dobrze podjechał. I jesteśmy. Garaż? O, to będzie nasza miejscowa. To jedziemy. Czy on mi sam otworzy się? Tak. I jesteśmy. Świetnie. Take wood, stone and plant fiber. Czyli możemy take wood, a to tak zebrać po prostu. Świetnie. Ekstra. 3 woody, 3 stony. Trzeba poszukać. Tutaj są jakieś. Raz, dwa i trzy. I fibry to pewnie to. Tak. Raz, dwa. Jakiś achievement dostaliśmy. Kwiatki też to fiber jest? Nie, tylko te żółte liście takie. Ok. I mamy. I to będzie mój dom, tak? Dobrze. Zanim zbudujemy własny. Tak wygląda moja wieża obserwacyjna. Bardzo ładnie. I musimy repair staircase. Naprawić schody. Jak najbardziej możemy to zrobić. Tutaj musimy zreperować. A więcej woodu potrzebujemy. Czekajcie, no ale było napisane, że mam 3 zebrać. No dobra, niech jest. Take wood.
Gdzieś tu było jeszcze? Biorę. Dostaliśmy jakiś achievement, jakieś perki. Zaraz zobaczmy, czy możemy gdzieś sobie je przydzielić. Tutaj. To. Co to jest? Enemy on compass. Aha, wrogowie na kompasie. Fajnie. To nie, bo to kosztuje jeden tylko, to możemy to. Możemy tutaj expand the backpack, możemy więcej miejsca w tym, w plecaku. I dwa kosztują more crafting points. To albo to. Nie wiem, co będzie. To by było przydatne, taki wróg na kompasie, prawda? Na razie dajmy sobie spokój. Cyk. Naprawione schody. Świetnie. I musimy teraz wykraftować campfire. Ale ja bym chciał najpierw zobaczyć, czy ja mogę go wykraftować w środku. W moim domku. Tutaj mogę naprawić kitchen. Co tu mamy? Blueprinty, workbench. Ej, no świetnie. No i to jest to. I to jest to. Save. Miejsce. Świetnie. Radyjko możemy włączyć. Jest spanie. To będzie mój dom. To będzie mój na razie dom. Dobra, wykraftujmy w takim razie campfire. Building tool. Ok. Że jak? Use E and Q to select the campfire. Waypoint. Campfire. Place. Nie mogę. O, jest, mogłem. F, żeby zapalić. Cook juicy steak. Craft. Nie, wodę tutaj mogę zrobić. A nie mamy steka, bo nie mamy chyba mięsa, tak? Czy mamy jakieś mięso? Myślałem, że zabiłem zwierzę jakieś. Zabiłem zwierzę?
<clears throat> No zabiłem, ale dostałem tylko kości, nie? Co to jest trumna? Raw meat. <laughs> To trumna. <laughs> To jest mięso. To jest mięso, nie trumna. Juicy steak. Craft. Jest pięknie, achievement. Drugi, drugi od razu, pięknie. Co on tak spluwkę przeładowuje do steka? I go to place. Jakiego? First outpost, ale to już nie teraz. Zjedzmy sobie może. No też nie jestem głodny. Zimno mi trochę, zmęczony nie jestem. Stek jest piękny. Tutaj mam jakieś pierdoły, może pochowajmy. Na przykład to. Pustą butelkę. To jest sleeping bag, to mogę wziąć. Puszeczkę, to biorę. Te rzeczy są potrzebne mi oczywiście, że tak. To mam jakąś spluwę inną. No spoko. Mam miejsce w ekwipunku. Także mam jeszcze trochę miejsca, więc dobrze jest. No i świetnie. No. Bardzo fajnie. Jak wygląda na zewnątrz? O, mgła trochę się zrobiła. I muszę iść do outpostu, tak? Czyli on jest gdzieś na mapie zaznaczony. Tu. Czyli niedaleko. Ale to już nie. Tutaj słuchajcie, co myślicie o tej grze? Jak wam się podoba? Jest noc teraz, to pójdziemy spać. Bo słuchajcie, całkiem zacna. Myślałem, taka... No, całkiem, całkiem. Muszę przyznać, że no mi się podoba. Idziemy spać. 8 godzin. Mogłem trochę więcej iść spać, na dłużej. Się obudzę w nocy. No, jeszcze raz idziemy spać. Idziemy teraz na 4 godzinki. Gra zapisana. Jest poranek. O, dziękuję wam, kochani, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam do tego i piszcie mi w komentarzach, co myślicie o tej grze. Bo trzeba przyznać, że całkiem, całkiem ciekawie się prezentuje. Odwiedzajcie Discorda i trzymajmy się cieplutko do następnego odcinka. Pa, pa.